Cześć, tu trener Kuba, kanał Siła Oddechu, Ciało, TRE, Ruch, Mentoring i lecimy dalej z tematem oddechu, ale zanim polecimy, to zatrzymajmy się na chwilę. Zaczynamy od praktyki, ponieważ ja jestem bardziej praktykiem niż teoretykiem. Kilka wcześniejszych filmów były trochę gadane. Możesz sobie zerknąć na temat obszarów oddechu, jak można pracować z oddechem i pierwszy film, kiedy zaczynamy naszą serię. Więc dwa wcześniejsze filmy, trochę gadane, dzisiaj trochę więcej praktyki i oddech. Zejdź do swojego ciała, zatrzymaj się na chwilę, rozejrzyj się, gdzie jesteś. Czy jesteś w uziemieniu, czy siedzisz bardziej w głowie, w swoich myślach. Zaobserwuj to i jak zwrócisz uwagę na chwilę obecną, czyli na swoją przestrzeń, tak naturalnie się rozejrzyj, zobacz, gdzie jesteś, co masz po prawej stronie, co masz po lewej stronie. I teraz na ile możesz się rozluźnić, na ile możesz puścić barki, brzuch, całe ciało, nogi, biodra. Oddech naturalny, na razie płynie sam, ciało oddycha samo i sprawdź, czy czujesz grawitację, która działa na ciało. Jeśli chcesz bardziej poczuć swój oddech, możesz położyć sobie dłoń na brzuch, na klatkę piersiową i nie oddychaj do dłoni, niech ciało pooddycha samo. Wszystkie te ćwiczenia, które będziemy robić, będą w jakiś sposób technikami, ćwiczeniami, które będą wzmacniały jednak tą kontrolę nad oddechem. Więc jeśli widzisz gdzieś te hasła, te napisy, że zacznij kontrolować swój oddech, to odzyskasz kontrolę nad swoim życiem, to nie wierz w to. To jest ściema. Nie trzeba kontrolować oddechu, nie trzeba tak naprawdę nic kontrolować, bo kontrola to będzie napięcie. Kontrola, zbytnia kontrola to jest uciekanie od tego lęku, który jest w ciele. Od lęku, który jest w ciele, A lęk to jest napięcie właśnie. Rozluźnienie to jest radość, miłość, wdzięczność, poczucie obfitości. Więc na tyle, ile możesz, rozluźnij się po swojemu i zwróć uwagę, czy twoje ciało porusza brzuchem, klatką piersiową, czy ten oddech jest głęboki, przyjemny, jakościowy, czy ten oddech dodaje ci energii. I właśnie najlepszym ćwiczeniem będzie takie po swojemu rozluźnienie się i po prostu bycie. Ćwiczenie bycia, bo stres, działanie, ten pęd, który teraz jest, mobilizuje nas do ciągłego działania, robienia czegoś. Ten umysł, który ma tyle bodźców, rozproszenie, ciągle musi się czymś zajmować, ciągle czymś chce albo przyzwyczajony jest do tego, żeby coś ciągle robić. Więc takie samo zatrzymanie i po prostu pobycie chwilę w tym, tyle ile możesz. Oczywiście tam, gdzie jesteś w tym momencie, w swoim procesie, robisz to tak długo, jak możesz. To też nie będzie nie wiadomo jak długo, ale z każdym razem te chwile po prostu bycia będą się wydłużać. I w tych chwilach bycia po prostu pojawia się taka przyjemność z bycia, ale ona pojawi się tylko wtedy, kiedy ciało jest rozluźnione i oddech jest naturalny i głęboki. Więc zrób sobie teraz 3 świadome, głębokie oddechy przez nos. Nie istnieje coś takiego jak prawidłowy oddech, ale ja powiem o tym, jakie są wskazówki do tego, na co zwracać uwagę, jak mniej więcej powinien wyglądać oddech, ale najważniejsze jest to, żeby mieć przestrzeń w ciele, żeby ten oddech mógł naturalnie zaistnieć. Ja będę to powtarzał, że nie trzeba tego kontrolować świadomie, oddychać świadomie, mieć świadomość oddechu, oddychać świadomie, uruchamiać brzuch, klatkę piersiową, oddychać tylko nosem, żeby robić to, żebyś ty to robił świadomie. To nie o to chodzi, to wtedy można zwariować, wejść w zbytnią kontrolę i tak dalej. Zupełnie nie o to chodzi, żeby to tak robić. Chodzi o to, żeby była ta przestrzeń w ciele odpowiednia, żeby ten oddech mógł płynąć, żeby to życie, żeby ta energia, którą produkuje twoje ciało, żeby ją było czuć, żeby była energia do działania, do myślenia, do trenowania, do robienia czegokolwiek, do zagrzewania ciała i tak dalej. Więc zrób sobie 3 świadome, głębokie oddechy i oceń jakość tego swojego oddechu. Gdzie ty czujesz napięcie, czy porusza się optymalnie przepona, czyli przepona mniej więcej pracuje tak, albo przepona pracuje tak, że to jest jak taka Meduza, która oddziela klatkę piersiową od jamy brzusznej i tutaj pod żebrami jest i ona, jeśli jest odpowiednio rozluźniona, zmobilizowana, nie ma tych zaciśnięć w ciele, to pracuje troszeczkę do przodu brzuch, do boków, na boki i do tyłu pleców, czyli ten oddech aż idzie do samego biodra, do miednicy. Zrób sobie jeden oddech i zobacz, czy twoja przepona tak pracuje. Teraz zrób sobie jeden świadomy oddech i zobacz, czy twoja klatka piersiowa pracuje, czy ten oddech jest taki głęboki. Bierzesz oddech przez nos, idzie on do przepony i porusza się klatka piersiowa. Również trochę do przodu, żebra na boki i tył klatki piersiowej aktywuje się cały brzuch, dookoła, do pleców i klatka piersiowa również. I to jest tak, że brzuch aktywuje się dookoła, klatka piersiowa trochę, ale barki w ogóle się nie poruszają, one nie mają iść trochę, one nie mają iść do góry. Jeśli zbytnio aktywujesz barki, to znaczy, że przyzwyczajona jesteś do jakiegoś stresowego trybu oddychania, tego górnego trybu w ciele i za bardzo aktywujesz barki, ten oddech idzie za bardzo klatkowo. Właśnie skupianie się na tych wszystkich segmentach jest po to, żeby to tylko zobaczyć, ocenić, jak oddychasz. Jeśli odpowiednio rozluźnisz się w ciele, chroniczne napięcia, emocje, taśmy mięsiowo-powięziowe, przepona będzie rozluźniona, klatka, to wszystko będzie stwarzało przestrzeń, żeby ten oddech mógł być naturalny i wtedy nie trzeba nic kombinować, robić żadnych ćwiczeń, narzucać na ciało z zewnątrz jakichś praktyk, żeby wpływać na oddech. Więc ja się teraz nagadałem i to jest właśnie trochę taka chroniczna hiperwentylacja. Więc zatrzymaj się na chwilę ty i zobacz, jak ci się oddycha. Puść oddech, puść całą kontrolę, świadome oddychanie. Przytrzymaj sobie dłoń na brzuchu, na klatce piersiowej. Możesz sobie zamknąć oczy. I to jest wspaniałe ćwiczenie, żeby po prostu pobyć z oddechem, posłuchać oddechu. Oddech jest w chwili obecnej, teraz. Nie ma go w przyszłości ani przeszłości. Odnośnie tej hiperwentylacji, to jakbym tak gadał cały dzień, to się przerodzi wtedy w chroniczną hiperwentylację i to jest oddychanie zbyt dużo. To jest stres. Jeśli masz pracę właśnie jakąś taką mówioną albo dużo mówisz w ciągu dnia, to jest takie stresowe, to jest też takie ucieczkowe. Więc zwróć na to uwagę i dosłownie kilka minut wystarczy, żeby organizm wszedł w niedotlenienie. Twoje ciało, twój mózg będzie za chwilę niedotlenione i zmieniasz tak naprawdę ustawienia fabryczne w swoim mózgu, tak zwane chemoreceptory, ich pracę i ciało zaczyna po prostu samo z siebie przechodzić tą chroniczną hiperwentylację i oddycha za dużo.
Więc pojawia się wtedy właśnie zmęczenie, brak energii, bezdech senny, zatkane zatoki, zatkany nos, spłycony oddech oczywiście. Więc odpowiednia regulacja układu nerwowego, ćwiczenia oddechowe, te, które też zrobimy. Właśnie będziemy przechodzić już w kolejnych filmach, zrobimy testy oddechowe i zrobimy dwa konkretne ćwiczenia. Ćwiczenie właśnie, które będzie przywracało ten prawidłowy oddech, będzie resetowało te chemoreceptory w mózgu, żeby przywrócić ten prawidłowy oddech i tą biochemię w ciele. I ćwiczenie zrobimy właśnie dla osób aktywnych, dla sportowców, symulację treningu wysokogórskiego. Więc to w kolejnych filmach, a cały proces opisuję szerzej w e-booku Mistrzowski oddech. E-book jest oparty o badania naukowe i w opisie filmu załączam link do tego e-booka, więc jeśli Cię interesuje ta tematyka, to zerknij sobie na ten e-book. Daj znać w komentarzu, jak oddychasz, jak wygląda Twój oddech. To będzie w sumie taki pierwszy test, uważność na oddech, w jakim on jest stanie, w jakim stanie jest ciało, czy jest pospinane, czy oddech jest głęboki, dotleniający, czy jest przyjemny, dodający energii. Także to może być ciekawa obserwacja. Lajkujcie, udostępniajcie, szerujcie, komentujcie, dajcie znać, jak to działa, jak to czujecie i widzimy się w kolejnym filmie. Jakub Mat, Siła Oddechu. Do zobaczenia.